Siema, siema, witam Was w kolejnym vlogmasie i dzisiaj zaczynamy inaczej, dla, yy, dlatego że słuchajcie, na szybko zaczynamy, bo sytuacja wygląda tak, że wychodzę za chwilę. Musiałam, ja dzisiaj miałam w ogóle bardzo ciężką noc, dlatego że po pierwsze miałam strasznie zatkany nos, nie mogłam spać, po drugie w tym pokoju to jest też tak zimno, że czasem jest za zimno, czasem jest za gorąco, a po trzecie yy, bardzo późno wróciłam do domu i tuż przed snem musiałam zmontować film i go wrzucić, a zanim się zrenderował, no to minęło trochę czasu, więc ja go jakby budziłam się w nocy, żeby go przesłać i też miałam takie, że wiecie, śniło mi się, że on się nie przesyła i w ogóle jakieś takie myśli e, niefajne, ale udało się, więc jeszcze teraz jadąc ogarnę miniaturkę i tak dalej, żeby wszystko było, co prawda troszeczkę później, ale w ten dzień, który miał być, więc tam te kilka godzin różnicy, zwłaszcza że u Was jest sobota, nie zrobi różnicy. Teraz e, z tymi vlogmasami mam tak, że troszeczkę będą, e, nie będą może tak z dnia na dzień, e, dlatego że po prostu mam inne i będę jakoś przeplatała tymi filmami, które nagrałam chociażby wczoraj. Ale spokojnie wszystko mam nadzieję, że uda się, żeby było zachowane, bo te dziewięć godzin różnicy, jakby ja mam dziewięć godzin mniej i e, do publikowania tych vlogmasów na czas i to mi jednak trochę utrudnia sprawę, ale git, dajemy radę. E, I ogólnie dzisiaj nagrywam, to jest jedenastego grudnia e, i właśnie gdzie ja wychodzę za chwilę z mamą, jadę, słuchajcie, opiekować się. Nie, to jest hit po prostu. Ale sprawa wygląda tak, że um, po prostu co jakiś czas y, trzeba się opiekować takim chłopcem, e, takim maluszkiem. On ma hmm, z dwa lata chyba, niecałe, albo no jakoś dwa około, coś takiego. I on, słuchajcie, jest malutki, dlatego że on miał zapalenie płuc, jak był jeszcze mniejszy. I e, no po prostu nie, nie rośnie, wiecie, musi, musi dużo jeść i w ogóle. Więc jest taką kruszynką, jest taki słodki, nie mogę. Ja ogólnie wiadomo, jakoś wam bardzo go nie, nie mogę pokazywać, ale coś wam pokażę na pewno, bo wiecie, jednak mimo wszystko taki słodziak, że hej. E, I ma jakby ta pani, e, która właśnie tą opiekę jakby zleca, ma też córkę, która ma zespół Downa, e, taka Nina, i ona jest chyba nawet starsza ode mnie, ale i w sumie ona jest taka, że siedzi cały czas, nic nie ogarnia za bardzo, w sensie siedzi, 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 ogląda sobie coś tam, czasem wstanie, ale nie chodzi w ogóle za bardzo, ale jak się do niej mówi, bo ja tam coś tam próbowałam zagadać, no rozumie dużo, więc no, ma problem z komunikacją, ale rozumieć to rozumie. W sumie jest taka bezproblemowa i też śmiesznie, bo ona tak to siedzi tylko i ogląda jakieś bajki, znaczy nie bajki, tylko jakieś programy. Też jest śmieszna, bo na przykład jest jakiś teleturniej i pokazują na widownię i ona, wiecie, bije brawo, jak oni biją. Śmieszna, jest taka bardzo pocieszna. I ja, my ją wkręciłyśmy w rzucanie piłki do kosza, do takiego kosza, mini kosza plastikowego, zabawkowego. I ona jak się tym bawi, jak się cieszy z tego, po prostu godzinami potrafi rzucać tą piłkę. Ja tylko jej podaję tą piłkę, wiecie, bo ona nie, nie może wstać za bardzo do niej. Nie podaję jej tą piłkę, ona się tak cieszy w ogóle, ja się męczę podawaniem tej piłki, ona tak, tak i w ogóle cieszy się i jeszcze wiecie, the winner is Nina, jej udaje się wrzucić, no i to jest taka beka.
I ogólnie słuchajcie, ja wam wrzuciłam coś na Instastory y, dwa tygodnie temu, kiedy byłam u tego chłopca pierwszy raz. Pierwszy raz, teraz drugi, bo to jest bardzo rzadko, no ale jak jest okazja, to fajnie. I wrzucę wam tutaj to nagranie. Look. Do you want to eat this? Hmm? It's yummy. I think it's yummy. One more, please. Yes. Okay, thank you. That's gross. Hey, oh. To są jakieś liście w jakimś, na jakimś placu zabaw, a ja to udaję, że jem. O, mu, mu mówię, że może spróbować, a bo on na początku chciał to jeść, a mama mówi, no nie dawaj, bo tego nie dawaj. A ja mówię, że dobra, jak spróbuję i zobaczę, że nie jest dobre, to później nie będzie tego jadł, no nie wiecie, ja, ja mam takie podejście. No i git, już później nie chciał jeść, tylko mi dawał. W ogóle, sorry też za moje włosy, ale e, wczoraj była sytuacja, że żulowa mi spryskała olejem. Miałam świeżo umyte włosy wczoraj wieczorem i wy, wyszłyśmy z domu. Chyba muszę już iść. I żulowa psiknęła olejem. Idę już! Olejem mi i mi się cała morda i włosy, e, słuchajcie, zatuściły. Więc no, nie wiem, może na moje włosy to nie wpłynie nawet źle, ale już wychodzę, a kalendarz otworzymy sobie w samochodzie.
No, Julka. See you, Nina. Okej. Czekaj, Julka. Ostrożnie.
Let's go! No i go tylko... Ui. Powiedziałam mu raz, let's go, let's go na zjeżdżalni i on teraz cały czas tak słodko powtarza let's go, let's go, let's go. Nie, to jest taki słodki głosik. Nie mogę. O. <laughs> No. No. Come, come, come with me. No i beczka, co on odwala. Come with me, let's go, let's go, let's go. Let's go. <laughs> Bye bye. Bye bye. Jaki on jest słodziutki, nie mogę. Bye bye, bye bye.
Bye.
Słuchajcie, jest mała awaria. Nie no, nie mogę. Włączę ten auto. Słuchajcie, jest mała awaria. Nie mam więcej chusteczek. E, leci mi krew z nosa. Czekajcie, ja w sumie trochę zasłonię, żeby tutaj YouTube też nie miał jakiegoś dużego problemu. Słuchajcie, ogólnie to dzisiaj kalendarze otworzymy sobie tutaj, dlatego że e, po prostu, kurde, ja zmontowałam ten film, a jeszcze chciałam wam dograć kalendarze, bo wczoraj zmiotło mnie z planszy przez zatoki po prostu. Słuchajcie, nie byłam w stanie telefonu nawet podnieść. Ale dobra, zacznijmy sobie i teraz nawet nie wiem, za który jakby... Czekajcie, który to był dzień? Ja muszę otworzyć za dwa dni kalendarze, tak? Za jedenasty i dwunasty. Tak, więc w sumie fajnie, fajnie, fajnie. Ja lubię, jak są zaległości, bo się później tak fajnie otwiera większą ilość tego. Więc dzisiaj tak otworzymy troszeczkę na szybko, ale jednak chcę wam pokazać te rzeczy. E, no nie, no nie mogę, oczywiście zepsułam. Standardowo. Dobra, wiecie co? Zrobię z flashem, bo w sumie ten kalendarz się tak fajnie mieni, jest taki fajny, holograficzny, że można wykorzystać jego potencjał do tego. Czy to jest? Kurde, kolejny pędzelek, ale czekajcie chwilę, on jest... On musi być inny niż ten, co był ostatnio. Nie, no nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, mamy go. Troszeczkę go wygniotłam. Jest troszeczkę inny niż ten ostatnio. Jest... E... Chociaż jest bardzo podobny. Jest mniej zbity chyba. E, no ale przyda się. Taki tam do oczu. Nie, no nie jest może taki super, ale jest okej. Ja tam do oczu akurat nie mam problemu z tymi pędzelkami. I teraz mamy dwunastkę. Jakieś małe okienko. <gasps> Kolejny brokat. Patrzcie, był ostatnio taki rose gold, a teraz jest taki złoty. O nie. No i telefon do taty jeszcze dzwoni. Okej, mamy. Fajnie, że akurat włączyłam z flashem, patrzcie. Fajnie, fajnie to wygląda, fajnie, jaram się z tych rzeczy. Tato, telefon! Okej, teraz e, a z tego wiecie co, to mi się już nawet otwierać nie chce. Wkurzona jestem na ten kalendarz po całej linii po prostu. E, ale dobrze, mamy jedenastkę tu, tutaj. No nie, no nie, no nie, no, no. Niczego się spodziewać dobrego nie można. E, I dwunastkę, no fajnie jakby tutaj chociażby była ta, ta czeko... Nie, no nie, wiecie co? Naprawdę. Brak słów, brak słów po prostu. I mamy jeszcze target. Maseczkowego nie wzięłam sobą. I jeszcze, ale go mam w pokoju. Nie wiem, jak to tam wypada. Kurde, wiecie co, już się pomieszałam, szczerze mówiąc. My tutaj nie otwieramy jedenaście dwanaście, bo ma tylko dwanaście okienek, więc dzisiaj otwieramy sobie mm, piątka? Już otwieraliśmy. Czyli szóstka.
O, o rzęs. A, bo to jest tak jak tu. Dobra. Tak o. Więc w sumie jestem bardzo ciekawa i myślę, że warto mieć jedne. Nie wiem, ja się nie znam. Wydają mi się ładne. W sensie, jak już rzęsy przyklejać, to według mnie właśnie takie, które dają taki efekt, że są troszeczkę dłuższe, ale nie takie mega gęste, chamsko. I tak raczej jakbym miała doklejać, to bym sobie pewnie je dzieliła i doklejała na końcówkę jakby. Ale nie wiem, jakby wypróbować zawsze myślę, że warto. Czemu by nie? Może kiedyś spróbuję. Ale jakoś, wiecie, nie jestem w tym doświadczona i nie mam w ogóle żadnych rzęs sztucznych. Mam tylko kępki, których nie potrafiłam przykleić. I to tyle. Więc dobra, to było tyle z dzisiejszych kalendarzy. Żegnam się z Wami i do zobaczenia jutro.